Witam na kanale Retrownia, gdzie gramy sobie w Serious Sama, pierwszego Serious Sama. E, witam was w czwartym już odcinku. E, kliknę tylko sobie tutaj dla przypomnienia, gramy w mapkę Valley of the Kings e, w tym momencie i e, startujemy. Nie ma tutaj najmniejszego sensu cokolwiek opowiadać o tej mapce. Zaraz zobaczymy sobie wszystko, co się wydarzy. Chyba już teraz będziemy znowu na świeżym powietrzu, na szczęście. Mówię na szczęście, dlatego że yy, no tam w tych podziemnych, powiedzmy, budowlach to nie jest tak fajnie. Ja to jednak lubię duże przestrzenie yy, i to tak naprawdę jest fajne w tej grze, właśnie te duże, duże bitwy na dużych przestrzeniach. A to tylko jeden był. Hipcio. Myślałem, że więcej ich będzie biegło, dlatego sobie zmieniłem na pistole, a tu, a tu psikus. Dobra, chciałem wejść sobie na tą górę, zerknąć. Czy tu coś jest? Jakieś naboje tylko do strzelby. To zbieramy wszystko. Strzelba z tej odległości to jest... O kurde, o kurde, o kurde. O kurde! Paweł leci. Zaczyna się robić ciekawie już teraz. W tej grze. W końcu się coś dzieje ciekawego. Boom! Dobra. <laughs> To już była fajna akcja. Nawet pewnie dałoby się tutaj zginąć. Zrobię sobie quick save'a, bo się okaże, że w ogóle niedługo trzeba będzie zacząć robić quick save'y co, co każdą większą walkę. Tego jak wypierdzieliło. Dobra. Te krzyki to za każdym razem po prostu... Słyszę byka. O kurde. Czy on ma... <laughs> Tak, on miał, on miał tego krzyczącego kamikadze na sobie. Dobra, widzę laserowe roboty.
Nie wiem, czy jedna rakieta starcza? Jedna rakieta starcza na nich, to spoko. No tylko trzeba trafić. Aj. Piu. No co jest? Dobra. Teraz widzę, że jeszcze duży wyszedł. Duży niech trochę podejdzie, bo mi tylko trzy rakiety zostały, chociaż w sumie. Raczej starczy. O kurde, ja mu nic prawie nie zabrałem życia. Pamiętacie pierwszą misję? Takiego jednego czy dwa to zabiłem z tego, z pistoletu pojedynczego. Bo mi się tak coś wymyśliło w głowie. Dobra, idę stąd, nie chcę mi się z nimi walczyć. Za dużo tych żaboli tu jest. O kurde. A tego gościa to się nie spodziewałem, to jest nowy przeciwnik. Dobra. Jeszcze więcej żaboli. Dobra, sprawdźmy sobie, co to był za przeciwnik. Alurdan Reptiloid. Common, pospolity. Dobra. On chyba też będzie występował w kilku wariantach, z tego co pamiętam. No teraz dopiero powinienem tak naprawdę rakietnicę po raz...
Now that's some serious firepower.
Po raz... Aha, a propos kilku wariantów. Quick save, tak w ogóle, bo nie mam za dużo życia. Dobra, chyba, chyba już będzie po wszystkim zaraz. No. Ja go też zabiłem, ale sam też zginąłem. Więc muszę się bardziej skupić na tych kulkach chyba. Kurde, to nie będzie takie proste. Nie mogę błędów robić. Dobra, teraz chyba będzie ok. O nie! Dobra. Uuu.
This is getting serious.
To było mocne.
Highlander to był. czterdzieści pięć stóp wysokości. Się wydaje, że jeszcze takich spotkamy potem kiedyś. Ale może mi się tylko wydawać. No w każdym razie to był pierwszy boss taki. Jako taki. Nie wiem, czy to już jest koniec misji, bo to tylko miało być ta alejka króla i w sumie to chyba koniec będzie. A, tu jeszcze coś może się wydarzyć. Coś tu jeszcze będzie, bo widzę przeciwnicy stoją, są rzeczy do zebrania. Jest woda, do której można wpaść. Dobra, zmieniam broń. Słyszałem gdzieś skorpiona, no właśnie. Wuja skorpion. Dwie... O kurde, akurat wlazłem. Dwie ostatnie rakiety zostały. Nic mu nie zrobiłem? Co jest? A, muszę użyć tego. Dobra. Wbrew pozorom z pistola go szybciej pewnie zabiję. Bo one są celne bardzo. No właśnie, a ten shotgun to taki... Nie wiem, czy ja chcę do wody wchodzić. Nie lubię nigdy do wody w grach wchodzić, bo nigdy nie wiadomo, czy się wypłynie. Wow, one prądem walą. Te rybcie. Ale tam są rakiety, to warto. Warto zajrzeć. Dobra, wycho- wychodzę stąd. No, mam pancerz w końcu. Hej, spokojnie, panowie, ilu was jest? Dobra. O, tam są dwa skorpiony chyba teraz. Ile mam rakiet? Pięć. Dobra, one chyba po jednej rakiecie siadają. Nie, nie siadają po jednej rakiecie.
Dobra. Jest ok. Jest wspaniale, można tańczyć. Zabieramy znajdźkę. Coś tak mi się właśnie wydawało podejrzane, że on tutaj sobie smacznie śpi. Tylko nie byłem pewien, czy on dopiero wstanie, jak coś zbiorę, czy, czy już mogę do niego ładować od razu. Quick save. O, długi korytarz. Dobra. Koniki. O nie, miliard żaboli. W sumie ten akurat, ta dubeltówka to ładnie tutaj działa z tymi żabolami, wam powiem. No, tak można grać. Hop. E, tam, nie psują się figurki. Tu gdzieś czegoś ukrytego nie ma? Na pewno jest coś harczącego tutaj. Dobra. Ła. Najpierw idę tu. Ło. W ogóle mam jakiegoś maila. Co ja tutaj dostałem? Aha, odnośnie tych rybek.
Jakieś flonderki. Teraz pytanie. Dobra, idę tutaj najpierw. Jaka podłoga wyślizgana. Pływam normalnie. Co to za manuskrypt jakiś tajemniczy. Dwie żaby się zapodziały. Zagubione w akcji. O, ale się wpakowałem. <laughs> Pięknie w locie się rozpadł po prostu jak... Aż miło. Dobra. Myślę, że powoli się chyba plansza powinna kończyć. Analiz. I co żeś przeanalizował? Chambers of Horus. Znajdź mechanizm. No to idę szukać mechanizmu. Co? To było śmieszne. Oho, słyszę konie, a nie widzę. Co, już nie mogę wrócić teraz tam? Kurde, zaczyna... Ja już biegną. Konie po betonie. Tak wam powiem, że tak dosyć stresująco to wygląda, jak nie widzicie, co jest tam z tyłu i tylko te konie biegną coraz głośniej, coraz głośniej. Otworzy się teraz? O, właśnie. O to chodzi. Kurde, jak ja tego nie lubię, jak słychać te ryje, a nie widać skąd. No. Jakie to jest denerwujące. Nie można w takim ciągłym stresie żyć.
A kuku. Dobra, quick save, bo tu się coś będzie działo.
Come on, you ugly freaks!
Ha, oni sobie przechodzą przez te... Przez kratki. A ja nie mogę wyjść przez kratki? Co to za oszustwo? Nie, to byłaś.
Seriously, is that the best you can do?
Aha.
Uh-oh.
<laughs> To sama reakcja. Co, oni chyba nie przejdą przez kratki, co? Aha. Przez kratki może i nie przejdą. Kurde, skorpiony tutaj napierdzielają. Tak wściekłe. No. No, wam powiem, że to już było... To już było trudniejsza rzecz. Ale chyba już kończymy teraz. Hmm. Albo i jeszcze nie. O, to wygląda bardzo zachęcająco. <laughs> Dobra. To co ja mam tu zrobić? Najpierw to zniszczyć jakoś? Mogę to zniszczyć? Nie mogę. Hmm. A może tak muszę zebrać, żeby nie wcisnąć tego guziczka, co? Jak myślicie? Dobra, nie wiem. Na razie nie mam pomysłu, to mam to gdzieś. Idę dalej. Chyba że się nie da nie, nie wziąć tego. Zaraz, bo ja przyszedłem stąd. Jakieś kolejne kolce odpaliłem. Albo może właśnie wyłączyłem tamte. Tak, nie ma ich, dobra. Czyli po prostu trzeba było w innej kolejności to rozegrać.
O, mamy Tommy Guna. W końcu nowa broń. A to jest fajna broń. Bardzo szybko strzelna. Fajna do eliminowania hurtowej ilości przeciwników. Tak jak widzicie, działa świetnie na żabole, na wszystkich tych takich małych pajaców. I co teraz? O, koniuniu leci. Z koniuniami też sobie radzi. To jeszcze nie koniec. Chyba. A może? Zrobiłem quick save'a w razie co. Tup, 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 tup. Dobra, zmieniam na razie na shotguna. Ale o tym trzeba pamiętać, że jest ta broń. Dobra, chyba koniec mamy mapy. W ogóle wyszło prawie dwadzieścia minut, więc sporo. Dobra, tym razem znaleźliśmy jakiś złoty trójkąt. Nic nie robienia. Także to by było na tyle dziś. A, to jeszcze, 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 patrzcie, coś jest. Jeszcze. Papirus jakiś podniosłem. To jeszcze jest Valley of the Kings w dalszym ciągu, więc jeszcze, jeszcze chwila. Jeszcze nie dojadajcie popcornów. E, na dół raczej spać nie chcę. O! Hmm. Próbuję. Aha. Co się stało? Aha, skończyłem mapę wpa- wpadając do wody. Dobra, podoba mi się takie podejście. Po prostu mnie kładka strąciła do wody, przez co przeszedłem sobie misję. Okej, tutaj zero sekretów, więc nie poszło najlepiej. Kolejna misja będzie w oazie, więc już w końcu wyjdziemy na zewnątrz, tak na poważnie mi się wydaje. Także to by było na tyle dziś. Dzięki za obejrzenie tego odcinka i widzimy się w kolejnych. Cześć.